Cześć, witaj, pozdrawia Braciak. Jest początek czerwca. Od kilku dni jest trochę cieplej, w granicach 20 stopni, ale tutaj u mnie się wieją bardzo silne wiatry. Dzisiaj zajrzę do tych uli, gdzie poddawałem matki nieunasienione i sprawdzę, czy w ogóle się unasieniły, czy coś składają jakieś jajka. Jeżeli nie, no to będę musiał zamawiać nowe matki, może tym razem unasienione mi się uda i ratować te rodziny, bo jeżeli nie, no to będę niestety miał za chwilę pusto w tych ulach. A tutaj wreszcie przyszła ta dostawa od Łysonia. No i pomalowałem te ule i będę je podmieniał tak, żeby w przyszłości tamte, które były do tej pory, trochę poddać renowacji. No i też niektóre, które dokupowałem w ostatnim okresie, a nie miałem możliwości ich pomalowania, żeby je po prostu pomalować. To co? Działam. Pierwszy odkład. Zobaczmy, czy tutaj matka podjęła czerwienie. Pszczoły jeszcze trochę jest. 6 uliczek obsiadanych. Przy okazji przełożę te ramki do korpusu całego, bo tutaj jest skombinowany korpus z dwóch połówek. To będę z niego uciekał. Jajek nie widać, pszczoły mało. Ładnie wypolerowane komórki pod przyjęcie jajek, ale jajek nie ma. Puściutko na razie. Tutaj. Tak. Odrobina pyłku w komórkach. Tutaj widzicie też jajek nie ma, pszczoły mało. No nie sprzyjała nam pogoda. Znaczy mi nie sprzyjała pogoda w tych ostatnich 3 tygodniach. Pojedyncze dni cieplejsze. Ładnie pierzga.
Ale matka póki co nie czerwi. Tutaj też nie. Nawet w tych cieplejszych dniach wiatr był po prostu kosmiczny. Nie sądzę, żeby matka się zdecydowała na oblot przy takich warunkach wietrznych. No i prawdopodobnie trzeba będzie poddać nową matkę. A co to tutaj jest? Są larwy. Zobaczcie, nie wiem, czy to widać. Tu w środku są larwy, ładnie zaczerwione po środku. Tu też są larwy. Czyli tak jakby ta matka się unasieniła. Gdzie ona jest? Na razie jej nie widzę. Czyli na tej ramce są larwy, to ja to przekładam. Okej, to jest jakaś pociecha. Czyżby się matka jednak unasieniła tutaj? Larwy znaczy ile? 4, 5, 6 dni. O, jest mateczka. Zobaczcie. Tutaj poszła na brzeg ramki. Przekładam ją. Nie chcę jej zgubić. Super. Czy jest szansa, że uratujemy tą rodzinę? Teraz zacznę je podkarmiać. I dobrze. Zacznę podkarmiać, tak żeby miała motywację do czerwienia. I jest szansa, że z tego coś jeszcze będzie. Wow, co za niespodzianka. Jestem zadowolony. Dobrze. To już tym razem pełny korpus wraca na dennicę. Tak. Miejsce matka do czerwienia ma. 2, 4, 6, 8, 9. A dam im jeszcze ramkę węzy. O, i tutaj akurat w tym wypadku łysoń z nektariadą pasuje. A łysoń ani nektariada z apikozami, poliuretanami Wielkopolski nie do końca pasuje. Trzeci odkład majowy. Zakitowany bardzo. Powałka. Ciężko odkleić. Dobra. Widać, że sobie tu pociągnęły trochę wosku w górę. Zbiorę im to, żeby się nie gniotło. Dobra, to teraz co? Zacznijmy od brzegu.
Pierzga. Pusto. I co tutaj? Tu też matka była znakowana, ale jajek nie widzę. Za to sporo pyłku. O, a proszę, a tu mamy czerw. Pięknie. Czyli ta się też unasieniła. Znajdę tą piękność. Tak, zobaczcie. Mamy czerw, larwy, czyli matka jest. Ja. O, kolejna ramka z czerwiem. Pięknie. Czyli to, co już się poddałem i byłem przekonany, że z tego nic nie będzie, okazuje się, że jest ok. O, tu mamy mateczkę. Zobaczcie. W tym miejscu. O, tutaj jest. I to ona ma co? 3H chyba. Dobra, super. Matulka składa jajka. Jest bardzo dobrze. Dalej nie będę im grzebał, tylko zlikwiduję ten kawałek tutaj tego wosku, bo on mi będzie przeszkadzał w przyszłości. Czyli co? Trzeci odkład z matką unasienioną. Już 3 ramki czerwiu. Może na 3 ramkach czerw, a nie 3 ramki, bo to trochę by była nieprawda. Znowu będę lekkimi dawkami syropu podkarmiał. No i co? Jest szansa, że to się uratuje. Super. Czyli mamy trzeci odkład. Teraz zajrzę do czwartego. I ostatni odkład zrobiony z mojej złośliwej matki, kiedy ją kasowałem na początku maja.
Tutaj nie mogłem poddać matki nieunasienionej, bo jej po prostu nie miałem dla tego odkładu, a matkę w ostatniej chwili znalazłem. Więc tutaj zrobiłem tak, że poddałem im z innej rodziny po prostu ramkę z matecznikiem rojowym. No i ona akurat, matka, gdyby chciała się wygryźć z tego i unasienić, to miała trochę czasu, bo to wszystko zrobiłem w granicach 8-10 maja, o ile dobrze pamiętam. Czyli tak, tu jest pierzga, jak widać, bardzo dużo pierzgi. Tu jest pierzga nawet, przepraszam, tu jest węza odciągana, więc jest szansa, że matka tu się też unasieniła. Tylko ja jej tutaj matki nie zobaczę i nawet nie będę szukał, tylko będę szukał jajek i czerwiu. Jeżeli będzie czerw, będą jajka, to znaczy, że tutaj ta mamy matkę rojową unasienioną, ale na razie tego nie widzę. Nie widać czerwiu. O, zobaczcie, tutaj jest matecznik. Widać, że wygryziony. Drugi rozwalony tutaj. Ale póki co tutaj w tym cieniu jest mi ciężko coś zobaczyć, ale nie ma tutaj na tej ramce. No muszę jej jeszcze dać 2 dni, 3 i wtedy skontrolować. Ach, tu już ciężka jest ramka, ale to jest raczej pokarm. I tak jest. Nic tu nie widzę. I ostatnia ramka też pokarmowa. Dobrze, czyli w ostatnim odkładzie matki nie widać. Ani jajeczek nie widać. Więc trzeba będzie go skontrolować za jakiś czas. Dobra. No to co? W zasadzie z odkładów można powiedzieć 3 matki przyjęte i czerwią. W dwóch odkładach matek nie widziałem, jajek nie widziałem, więc dam im jeszcze 2-3 dni i zobaczę. No to na dzisiaj tyle. Pozdrawiam serdecznie.